Cześć, ja jestem Lipej i w tym materiale opowiem o perkach występujących na przedmiotach. Wskażę te, które moim zdaniem są najlepsze i spośród których należy wybierać, aby stworzyć swój ostateczny build. W tym materiale nie będę omawiał poszczególnych perków dla danych umiejętności od broni, ponieważ nie o to w tym materiale chodzi, oraz nie będę dokładał do tych perków szczęścia i perków od generowania zagrożenia. A to dlatego, że szczęście jest nam potrzebne tylko i wyłącznie do szukania tych już najlepszych przedmiotów przy okazji dropu z mobów, a te do generowania zagrożenia służą tego, żeby po prostu trzymać potwory, więc już każdy chyba taki sprzęt na PvE, jeżeli gra tankiem, po prostu ma. Posłuży mi do tego strona NWDB. NWDB, ponieważ na stronie New World Fans, która jest w polskiej wersji językowej, niestety jest to bardzo źle wszystko przedstawione, więc ciężko jest to tam robić. W grze również nie jest fajnie. Dlatego posłużę się tą stroną, na której jest to wszystko jasno i klarownie przedstawione. Jest w języku angielskim, ale spokojnie, ja będę to przedstawiał w języku polskim, więc każdy skorzysta. I ci, którzy grają po polsku, i ci, którzy grają po angielsku. Ok, zaczynam od biżuterii i na pierwszy rzut leci amulet. Pierwszy perk, który jest moim numerem 1, to jest Health, czyli zdrowie i zwiększa nasze maksymalne zdrowie o daną wartość przedstawioną poniżej. W przypadku maksymalnym jest to 9,4% maksymalnego zdrowia. Perk numer 2 to Divine, czyli w języku polskim boskość. I ten perk podkręca całe leczenie, jakie do naszej postaci trafia, o daną wartość. Maksymalnie jest to 9,6% więcej zdrowia. Czy to są potiony, czy to jest leczenie od healera. Wszystko, co nas uzdrawia, jest po prostu o tą wartość powiększone. Perk numer 3, na który ja bym zwrócił uwagę, na który zwracam uwagę, no to Purify, czyli oczyszczenie. Kiedy jesteśmy poniżej 50% zdrowia, gdy zostaniemy trafieni, wszystkie debuffy, jakie na nas są, spadają. I ten perk zyska bardzo mocno w momencie, kiedy pojawi się rękawica próżni, więc warto o nim myśleć. Ale jeżeli nie ten, no to Fortified Recovery, czyli umacniająca regeneracja, również będzie świetna, działa w ten sam sposób, tylko że zamiast oczyszczania daje nam 10% Fortify, czyli umocnienia na 5 sekund. I w obydwu przypadkach mamy czas odnowienia 90-sekundowy. Gdyby nie któryś z tych dwóch, no to należy pójść w kierunku czasów odnowienia, czyli taki ogólny czas odnowienia, ogólny cooldown, czasy odnowienia, kiedy jesteśmy atakowani, bici. To jest bardzo fajne dla tanków, które mają dużo zdrowia, dużo armora i mogą sobie stać i przyjmować tych obrażeń dosyć sporo, a dla postaci, które unikają, czyli na ogół będą to range DPS, postacie, wtedy obniżenie cooldownu o daną wartość po wykonaniu uniku. Ok, no i to się będzie tyczyło też całej reszty biżuterii, ale o tym za chwilę. Kolejna biżuteria to pierścionek. Na pierścionku numer 1, który zawsze należy wybierać, to Keen Awareness, czyli ostra świadomość. Należy za każdym razem, ponieważ jest to drugi przedmiot zaraz po broni, na którym występuje szansa na trafienie krytyczne. Szansa na trafienie krytyczne potrafi odpalić nam raz, że zdaje większe obrażenia, dwa, że potrafi uruchomić jakieś pasywki albo inne perki, które gdzieś tam się mogą przewinąć również na przedmiotach, dlatego to jest tak super ważne, jest to exclusive, tak? Dlatego trzeba to po prostu, jest to exclusive dla pierścieni, więc należy to wybierać i nie można tego olewać. Kolejna rzecz, Hearty, czyli pokrzepienie. Zwiększa naszą maksymalną staminę o daną wartość widoczną tutaj. I to jest perk, który jest must have, który jest wymagany dla postaci grających w lekkich albo w ciężkich setach. A to dlatego, że i lekkie, i ciężkie mogą wykonać tylko dwa uniki, ponieważ kosztują 50 staminy, a ten perk daje nam 109 staminy i mamy wtedy dostęp do tego trzeciego uniku. W przypadku średniego armora nie dostajemy kolejnego uniku. No, nie da się tego tak ugrać niestety, no ale cóż, no więc jeżeli grasz w średnim armorze, to kolejne przykłady perków będą dla ciebie, myślę, że lepszym wyborem. No i tak, na numer 3 to zwiększenie obrażeń od danego rodzaju obrażeń, czyli jeżeli ktoś gra ognistą laską w głównej mierze, no to obrażenia od ognia, jeżeli lodową rękawicą, to od lodu, a jeżeli ktoś gra rapier, no to frost damage będzie wyborem dla tej osoby. Numer 4 to co na samym końcu, ale co też będzie dobre, no to odnowienie czasów wszystkich umiejętności, w zależności od tego, jaką postacią się gra, z czego się najbardziej skorzysta. Ok, mamy amulet, mamy pierścień, to teraz przychodzi czas na kolczyki. I tutaj numer 1 to Regenerating, czyli regeneracja. Pasywna regeneracja zdrowia o daną wartość, którą widzimy, maksymalnie 0,48% co sekundę. Jest to wystarczająca wartość, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc po prostu brać i się nie zastanawiać. Do tego Refreshing Toast, czyli skrócenie czasów odnowienia potionów. Wszystkich potionów. Wszystkie potiony o tą daną wartość mają obniżony cooldown 28%. To jest bardzo dużo, nie można tego olać. Numer 3. Dla mnie jest to Chyba Healthy Toast. Chyba Healthy Toast. Mamy dwa numery 3. O, zróbmy tak. Dwa numery 3 to jest Nimble, czyli gibkość, i Healthy Toast, czyli zdrowy toast. Nimble działa w ten sposób, że nasza stamina regeneruje się szybciej o daną wartość, dzięki czemu uników więcej, dłużej można stać na bloku, czy ten, przepraszam, dłużej stać na bloku się nie będzie dało, ale ta stamina będzie się gdzieś tam szybciej regenerować, więc to jest super sprawa. No i Healthy Toast otrzymujemy dany procent zdrowia przy użyciu potiona do many. No i tutaj sztuczka jest o tyle fajna, że ten procent działa nawet jeżeli użyjemy najtańszych, najgorszych potionów do many. Blisko 10% zdrowia zostanie odnowione, więc wydaje mi się, że też nie ma co tutaj się zastanawiać i szukać jakichś innych rozwiązań. Ok, to teraz przejdźmy do broni. No i na broniach, tak jak w przypadku pierścionka, szansa na obrażenia krytyczne, czyli tutaj keen, ostrość w tym przypadku, jak się nazywa w języku polskim, będzie tym numerem 1. Numerem 2 będzie, moi drodzy, jest tutaj coś takiego jak, już szukam, o, Enchanted. To jest zaklinanie. Lekkie i ciężkie ataki biją o daną wartość więcej, czyli maksymalnie 9,6% lub Refreshing Move, czyli odświeżający ruch. I tutaj dostajemy skrócenie cooldownów o 2,8% na lekkich i ciężkich atakach za każdym razem. Więc to dla postaci, które używają dużo umiejętności, również będzie świetnym wyborem. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobre i tak na dobrą sprawę stoję w rozterce, co jest lepsze spośród tych dwóch perków. Na pewno jest Keen jako numer 1, czyli ta ostrość, a tutaj czy to będzie zaklinanie, czy odświeżający ruch, no to już w zależności od tego, jaką broń znajdziecie i co traficie. Obydwa będą świetne. Dopiero później pojawia się zwiększenie obrażeń krytycznych, czyli okrutność, i jest na równi z perkiem, który nazywa się Keenly Jagged, i to jest zaciekły zadzior. Na krycie target dostaje krwawienie, które zdaje 7% obrażeń od broni przez 10 sekund. I to ma 10 sekund cooldownu. Wielokrotnie ktoś z daleka mnie ustrzelił jakimś muszkietem i dołożenie tej dotki, jak wpadnie jeszcze kryt, naprawdę to robi robotę. No i tutaj wydaje mi się, że właśnie Obrażenia krytyczne, czy ten Keenly Jack jako numer 3 będzie wspaniałym wyborem. Ok. I to tyle na broni. Więcej nic na broni nie chcę, więcej nic na broni nie szukam, nie wybieram. Przejdźmy do tarczy. Tutaj numer 1 to Sturdy, czyli wytrzymałość. O daną wartość, mniej staminy przy blokowaniu. Wydaje mi się, że nic lepszego tutaj nie można sobie wymarzyć. Jako numer 2 któraś z umiejętności, czyli ulepszenie sobie jakiejś umiejętności, którą akurat gramy. No i numer 3, ja bym redukował czasy odnowienia. Nie wydaje mi się, żeby coś innego było tutaj lepsze, więc dla mnie numer 3 czas odnowienia, numer 2 umiejętności, numer 1 stamina na tarczy. No i przechodzimy teraz do armorów. Tu się dzieją cuda. Numer 1 umiejętność, czyli perk do umiejętności, których używamy. Tego należy szukać, to należy wybierać, tak? Nie mówimy tutaj o cechach, jakie cechy mają gdzie być. Mówię tutaj o umiejętnościach, o perkach, więc jeżeli używasz, nie wiem, fireballa, czyli ognistej kuli, to szukasz perka do ognistej kuli. Jeżeli używasz Whirlwinda, Gravity Wella czy jakiejś innej umiejętności, to szukasz właśnie pod tą umiejętność perka i to będzie zawsze dobre. Drugi, najlepszy, pomimo naprawy, to jest Resilient, czyli nieustępliwość. Zmniejszamy obrażenia krytyczne, które są otrzymywane. Każdy uderza krytami, te kryty są bardzo mocne i należy po prostu jako drugi perk wsadzić sobie właśnie to. A jako trzeci fantastyczny perk to będzie perk do obniżenia czasów odnowienia. I tak jak w przypadku pozostałych broni, wszystko zależy od tego, jaką postacią gracie. I to by było na tyle o perkach. Za uwagę serdecznie dziękuję. Zachęcam do wejścia na Discorda, gdzie staram się stworzyć razem z wami, staramy się stworzyć wspaniałą społeczność, która sobie pomaga. Zapraszam na wejście do mojego Instagrama czy też Facebooka, gdzie też pojawiają się jakieś informacje odnośnie streamów czy mojego życia prywatnego. Mówię o tym, bo jest to bardzo ważne. Też zachęcam do subskrypcji. No i oczywiście zapraszam na streamy we wtorki, czwartki, niedzielę na Twitcha. Za uwagę jeszcze raz dziękuję. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć, cześć.